Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Na tej lekcji chciałem Wam przypomnieć, żebyście uważali, jak piszecie daty i kto tę datę będzie czytał. Dla nas ta data, którą tu widzimy, jest jakby oczywista, że to jest czwartego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Jednakże dla Amerykanina to jest coś zupełnie innego, gdyż oni najpierw piszą yy, dzień, znaczy miesiąc, a potem yy, dzień. Czyli dla Amerykanina to jest trzeciego kwietnia, tak? Czwórka z przodu to jest miesiąc, czyli kwiecień. A my nigdy nie mamy jakby pewności, kto to będzie czytał. Popatrzmy tutaj na historię autentyczną. Ktoś wypisuje na blogu, na słowniku Macmillana. However, sometimes having friends from different places can be confusing. Czyli mm, goszczenie przyjaciół z różnych części może być e, confusing, czyli no takie, że jesteśmy zagmatwani, nie wiemy, o co chodzi. Particularly when it comes to time, zwłaszcza jeśli chodzi o czas. Na przykład I recently received an email from a Japanese friend, tak? Czyli ostatnio otrzymałem maila od przyjaciela Japończyka, telling me, który mi powiedział, he was visiting London on, no i mamy tę datę, and asking, i zapytał, if I'd like to meet, meet for dinner, tak? Czyli zapytał, że mówił, że będzie w Londynie tego a tego dnia i czy chciałby się spotkać na obiad. Na obiad. This was great, super. I was excited to meet my friend, czyli byłem podekscytowany, żeby się spotkać z przyjacielem, but I had a problem. When exactly was he coming? Kiedy niby miał przyjechać? For me, czyli dla mnie, the date meant, mean, meant, meant oznaczała, data oznaczała czwartego marca, tak? Czyli tak jak my to odczytujemy, czwartego marca. But I knew, ale wiedziałem, my friend studied English in the U S A, czyli wiedział, że ten Japończyk studiował angielski w Stanach i być może miał na myśli właśnie wersję, wersję amerykańską. So he could mean, być może miał na myśli trzeciego kwietnia. Także tu bardzo uważamy. Dlaczego? This is a key difference. To jest kluczowa różnica między brytyjskim a amerykańskim. In Britain, w Wielkiej Brytanii, the date is written day, month, year. Czyli w brytyjskim tak jak u nas. Dzień, miesiąc, rok. Ale w amerykańskim they put the month, month first. Czyli na początku dają miesiąc, a potem dzień. Także uważamy, jakie jest rozwiązanie.
If you want to avoid confusion, czyli jeżeli chcesz uniknąć nieporozumienia, the best thing to do is to write the date in full. Czyli najlepszą rzeczą, jaką można zrobić, to napisać datę w pełni. So if my friend had written, czyli jeśli mój przyjaciel napisałby czwartego marca, czyli miesiąc pełnym słowem, there would be no confusion. Nie byłoby nieporozumienia. I tu przy okazji mamy trzeciego conditionala. In international English, this is probably the best strategy. Czyli w takim angielskim międzynarodowym to najlepsza strategia. Dzięki. Uważajcie.